Latające W S-ki. Tutaj mamy Kobuza. W S K Kobuz Łobuz sto siedemdziesiąt pięć. W S K Lelek. Tam mamy Gila. A tutaj mamy Dudka. Dudka mamy z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Te wszystkie piękne eksponaty znajdują się w Muzeum Techniki i Komunikacji Zajezdnia Sztuki w Szczecinie. Polecam naprawdę. Są tutaj M Z-ki, W S-ki i Sokół tysiąc, i Sokół sześćset, i Sokół sto dwadzieścia pięć. Warszawa, Nysa. Każdy miłośnik motoryzacji znajdzie tutaj coś dla siebie.